Paweł Jóźwiak po Babilon MMA 10 w dobrym humorze, ale jednak mistrz Fen przegrał. Jak ocenisz walkę wieczoru?
Słuchajcie, czemu mamy mieć zły humor? Mistrz Fen przegrał, ale mistrz Fen wygrał, tak? Mamy nowego mistrza Fenu, Daniela Rutkowskiego. Z tego miejsca serdecznie mu gratuluję. Wiadomo, że naszym mistrzem dotychczas był Adrian Zieliński, to jemu kibicowałem, zdzierałem gardło, czułem olbrzymie emocje. To dla mnie jako dla promotora nowe doświadczenie, bo tak się czułem, jakbym sam za chwilę miał wejść do tej klatki. Wspólnie kibicowaliśmy razem z promotorami, właścicielami Babilon MMA, oni swojemu, my swojemu. Przekrzykiwaliśmy się, no ale o to chyba chodzi, tak? Na samym końcu wygrał sport, była super walka i pomimo, że nasz zawodnik przegrał, jestem szczęśliwy, bo przegrał po super walce i wiem, że teraz rewanż się sprzeda i wszyscy ci malkontenci, szczególnie ci twitterowi, co tak narzekali, czemu od razu rewanż, już teraz chyba nikt nie powie, dlaczego rewanż, bo zawodnicy spełnili pokładane w nich nadzieje, dali super walkę, bardzo bliską, bo walka według mnie była bardzo bliska. Minimalnie lepszy był Rutek, bo częściej obalał, a wiemy, jak cenne w MMA są obalenia. Także bardzo się cieszę, gratuluję z tego miejsca nowemu mistrzowi FEN, Danielowi Rutkowskiemu. Nie mogę się już doczekać rewanżu. Od początku wiedziałem, że to będzie trudna walka, ale my nie chcemy sztucznie pompować mistrzów, skoro mamy swojego mistrza, mistrza Fenu, a chcemy się mianować drugą polską organizacją, to my nie możemy unikać konfrontacji z mistrzami innych, nawet mniejszych organizacji, tak? W tym przypadku mniejszy, można powiedzieć, pobił dużego, Rutek okazał się lepszy, no i tyle, taki sport. No, a walka była bardzo wyrównana, bardzo dobra, najlepsza walka tej gali i z tego się bardzo cieszę. Taki był nasz cel, żeby nasz cel i właścicieli Babilona, żeby fanom dać coś ekstra, coś mega i myślę, że ta walka skradła serca kibiców i już wszyscy będą czekali na ten 28 marzec w Lublinie, kiedy ci dwaj niesamowici sportowcy znowuż wejdą do klatki i znowuż dadzą ogień i stoczą wspaniałą walkę.
Jeżeli już mówimy o konfrontacjach mistrzów z tych dwóch organizacji, Babilon i Fen, czy możemy się doczekać w przyszłości kolejnych konfrontacji mistrzów innych kategorii wagowych między tymi organizacjami?
Ja bym bardzo chciał, żeby nasz mistrz Andrzej Grzebyk zachował się jak na mistrza przystało, bo powiem tak, słuchając jego wywiadów, że on odmawia walki ze Skibą, gadając jakieś bzdury o wymaganiach finansowych i wyzywa młodszego chłopaka, który jest na początku ścieżki dopiero jak zawodnik...
Kamil Oniszczuk.
Przepraszam, zmęczenie. Kamil Oniszczuk, to mi ręce opadają, tak? Że to jest mistrz, jak chce być mistrzem Fenu, to niech się bije z każdym, kto chce mu rzuca wyzwania. A jak nie stać go na to, to niech oddaje ten pas i daje miejsce innym. Jest Szymon Dusza, są inni mega zawodnicy, którzy na pewno nie odpowiadają walki. Coś takiego to jest zwykłe cwaniactwo, nie podoba mi się to, tym bardziej po takiej walce Z Fonseką był niewypał, nie nasza wina, bo Fonseca nie wyglądał źle sportowo, ukrył kontuzję, zachował się jak zachował. Także Andrzej, jak chce być mistrzem FEN-u, to będzie takie wyzwanie z zawodnikiem, który jest na równym poziomie w rankingu z nim, przyjąć od tak, a nie kalkulować i wysyłać jakiegoś małolata. No z całym szacunkiem dla Oniszczuka, tak? No ale bez przesady, mistrz FEN-u to mistrz FEN-u. Mi jest za niego wstyd i mam nadzieję, że pójdzie po rozum do głowy i że weźmie tą walkę, a jeśli nie, no to sorry Andrzej, oddawaj pas i daj miejsce innym. Jest Szymon Dusza, który jest konkretny i stać go na wiele i który na pewno nie będzie kalkulował. Także kalkulatorom zdecydowanie mówimy nie. Zieliński jakoś nie kalkulował, wziął wyzwanie z Rutkiem, też mógł powiedzieć, nie chcę się bić, bo jest mocny zawodnik, silny fizycznie zapaśnik, dajcie mi jakiegoś leszcza, tak? Mógł wyzwać jakiegoś, nie wiem, zawodnika z 15 z rankingu. Jakoś zaryzykował, dzisiaj jest zły, ma sportową złość, ale to jest mistrz, to jest zawodnik, którego trzeba szanować, to jest prawdziwy sportowiec. Nie bał się wyzwania, zmierzył się z chłopem niżej w rankingach, mniej doświadczonym, ale miał świadomość, że jest bardzo mocny, dlatego dla niego podwójny szacunek. A to, co robi Andrzej, to naprawdę ręce mi opadają. Jako prezes organizacji FEN będę z nim rozmawiał, bo nie może tak być dalej.
Jeszcze a propos właśnie kapitalnego main eventu dzisiejszego. Dzisiaj wygrywa Daniel Rutkowski, mamy w marcu zaplanowany rewanż w Lublinie. I pytanie tutaj, bo pytałem wczoraj Daniela Rutkowskiego podczas ważenia, jak to będzie wyglądało, niezależnie kto ten rewanż wygra i zdobędzie obydwa pasy. Ten zawodnik będzie bronił tych pasów, rozumiem, sytuacja kontraktowa będzie wyglądała tak, że będzie ich bronił w dwóch organizacjach, tak? Tak to wygląda.
Słuchajcie, no zobaczymy jak to będzie. Na razie jesteśmy dogadani na mecz i na rematch. Także dajmy czasowi czas. Czekamy teraz na starcie 28 marca w Lublinie. Wielki rematch i zobaczymy, jak to się wydarzy, tak? Jeśli wygra Rutek po raz kolejny, no to nie będzie sensu robić na razie trzeciego starcia, ale jeśli będzie one to one, 1-1, no to wtedy wszystko jest możliwe i będziemy dalej się układać i kombinować, tak? Ja już dziś nie mogę się doczekać tego starcia i myślę, że fani również.
Znaczy bardziej chodziło mi o to, czy jeżeli właśnie na przykład Rutek wygra ten pas, to będzie go bronił również w Fenie, tak? Jako zawodnik Fenu będzie bronił pasa Federacji FEN.
No tak, oczywiście, pierwszą obronę już będzie miał w rewanżu z Zielińskim, tak? Znowuż dwa pasy będą na szali i będzie rematch.
Ale później, w późniejszej kolejności, czyli zawodnik wygrywa obydwa pasy, na przykład Zieliński wygrywa obydwa pasy, broni pasa Babilonu w Babilonie, a pasa Fenu w...
Będziemy to jakoś kontynuować, bo to jest współpraca, żeby to wszystko kontynuować i tak dalej, tak? Po to zaprosiliśmy siebie nawzajem do stołu, żeby to szło do przodu i myślę, że to wszystkim wyjdzie na dobre, tak jak cały czas wspominałem, zawodnicy będą mieli więcej walk, a na samym końcu wygrają kibice, bo będą mieli więcej takich mega starć, a gdybyśmy się nie dogadali, to prawdopodobnie przez najbliższe lata polscy fani by się nie doczekali takiej walki.
Czy oprócz walk mistrzowskich macie na myśli jeszcze jakieś inne transfery zawodników między waszymi organizacjami?
My nie wykluczamy żadnych opcji, jak już współpracujemy, to na różnych płaszczyznach, także spokojnie. Walki mistrzów to wiadomo, są takie wisienki na torcie, ale nie wykluczamy też innych opcji, nie? Ogólnie to chciałem przeprosić wszystkich, że jestem trochę emocjonalny w tym wywiadzie, ale mam podniesione ciśnienie i mi się nie dziwcie. Byłem przy klatce, walczył mój się pierwszy raz w życiu przeżyłem coś takiego jako promotor, że bił się mój zawodnik z mistrzem innej organizacji i naprawdę to jest dla mnie Nowe doświadczenie, także jeszcze targają mną emocje i nie jestem aż tak bardzo opanowany jak zazwyczaj.
Wróćmy może do roli prezesa organizacji Fight Exclusive Night i porozmawiajmy o kolejnej gali, którą planujecie. Nie mogę nie zapytać o galę, która odbędzie się w Szczecinie i osoby, które ją promują, czyli Chińczyk, Kasia Lubońska i inni. Może najpierw zacznijmy od Chińczyka. Czy blokowaliście go przed największą organizacją na świecie UFC, czy rzeczywiście pertraktacje wyglądały inaczej?
Nie no, panie redaktor, my nie jesteśmy tacy, żeby kogokolwiek blokować, tak jak powiedziałem wcześniej. Nie zabieramy nikomu marzeń. Chińczyk ma z nami kontrakt jeszcze bardzo, bardzo długo. Jesteśmy w kontakcie z jego menadżerem, z Pawłem Kowalikiem i jesteśmy dogadani. Jak przyjdzie konkret z UFC, siadamy do stołu. Paweł mniej więcej zna nasze oczekiwania i się dogadujemy. Akurat wyszło jak wyszło, że do końca walk wszystkie karty walk UFC są zapełnione. Była szansa, żeby się Chińczyk bił w listopadzie, dlatego nie wystąpił w październiku. Nawet go nie ogłosiliśmy, ale nic z tego nie wyszło. Jest gala w Szczecinie, Chińczyk się bardzo cieszy, że tam jest walka w jego rodzinnym mieście, już się nie może tego doczekać, a obiecuję wszystkim kibicom, że jak zgłosi się po naszego mistrza UFC, na pewno się dogadamy, nie będziemy go blokować, także spokojnie.
Czy to właśnie postać Chińczyka była tą motywacją i tą inspiracją, dla której wybraliście miasto Szczecin?
Między innymi, tak, jest Chińczyk, jest Wojtek Janusz, jest Maciej Irokez Jewtuszko, jest paru innych zawodników. Cały czas analizujemy rynek, rozmawiamy z wieloma miastami, wiemy, że Szczecin jest jedną z nieformalnych polskich stolic MMA, oprócz Poznania i Olsztyna, żeby nikogo nie urazić. Tam jest głód na MMA, dawno tam nie było dużej gali, nasza największa konkurencja robiła tam event 4 lata temu, potem była Arena Berserkerów, potem ucichło, także mieliśmy wiele sygnałów ze Szczecina od wielu ludzi, partnerów, żeby zrobić tam galę. Dlatego przekonali nas i tam jesteśmy. Jestem przekonany, że 18 stycznia zrobimy coś wielkiego, coś wspaniałego. Nasza organizacja ma wiatr olbrzymi w żaglach. Zrobiliśmy super robotę w 2019 roku. Ja liczę na to, że 2020 będzie jeszcze lepszy, będzie przełomowy i że zaczniemy ten rok z hukiem, wspaniałą galą w Szczecinie.
Na to liczymy.
Jeszcze pytanko o właśnie Irokeza wspomnianego tutaj. Walka będzie w formule MMA czy w formule K1?
Spokojnie, Irokez to jest zawodnik stricte MMA i na Fenie jak będzie walczył tylko w MMA, a to kickboxing nie zostawi sobie na inne jakieś tam gale zabawkowe i tak dalej. U nas to jest MMA, jak Iro będzie się bił, dopóki będzie chciał, miał ochotę i sprawiało to przyjemność, to zawsze jest mile widziany, ale jako zawodnik MMA.
Zapytam jeszcze o Różę Gumienną, która miała akurat okazję walczyć w obu organizacjach, o których dzisiaj rozmawiamy najwięcej. Akurat dzisiaj w innej formule debiutowała w MMA. Jak oceniasz jej debiut dzisiejszy w tej formule?
No nie chcę nic Róży ujmować, ale za wcześnie na jakąkolwiek ocenę, bo ta rywalka nie umiała kompletnie nic, także To była gra do jednej bramki, także tyle. Życzę Róży jak najlepiej, niech walczy, niech wygrywa, niech realizuje się w MMA. Sam ją kiedyś do tego namawiałem, także trzymam za nią mocno kciuki, no ale niestety po tej walce nie jestem w stanie nic powiedzieć, bo to nie była rywalka na jej poziomie pod żadnym względem.
Chciałem jeszcze zapytać o Szymona Duszę, bo emocje troszkę opadły, dał kapitalną walkę z Gniatkiem. Czy jest już jakiś pomysł, co zrobić z Szymonem Duszą? No bo faktycznie zaprezentował się kapitalnie, powrót w tej trzeciej rundzie fenomenalny, no i tak jak rozmawialiśmy na gali we Wrocławiu, no naturalnym byłoby, znaczy naturalnym, gdzieś tam dałoby się go zestawić z Grzebykiem, natomiast to są koledzy i czy jest jakiś pomysł federacji, co teraz dalej z Szymonem?
Przecież Andrzej Grzebyk chce się bić z Oniszczukiem, no to o czym mówimy? Nie, ja tak na poważnie. Szymon Dusza, pseudonim Simon Sol, mega zawodnik i ja czuję, że to będzie przyszła gwiazda organizacji. Mega, mega naprawdę fighter, charakterny, walczy widowiskowo, dobrze wygląda, materiał na gwiazdę. Jestem bardzo zadowolony i dumny, że w szeregach Fenu jest taki fajny człowiek, bardzo charakterny i będziemy na niego stawiać i obiecuję z tego miejsca wszystkim fanom, że o Szymonie będzie z czasem bardzo, bardzo głośno.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam serdecznie wszystkich kibiców. Zapraszam już na FEN 27 do Szczecina, stolicy polskiego MMA. Tam jedziemy ostro, gruba gala, zaczynamy 2020, potem 28 marca gala w Lublinie, mega rewanż, naprawdę, to tam będą wióry, Zieliński dostał lekcję pokory dzisiaj, ale będzie ciężko trenował, rozmawiałem z Szymonem Bońkowskim, wzmocni się fizycznie, wzmocni zapasy i zrobi wszystko, żeby powrócił na tron. Serdecznie zapraszam, Paweł Jóźwiak.